Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, siódma dwadzieścia jeden et opublikowano, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwudziesta pierwsza et istnieje wiele działań, które kierowcy podejmują, nie wiedząc, że szkodzą i uszkadzają prawidłowe funkcjonowanie swoich pojazdów. Czasami myślimy, że proste rzeczy, takie jak jazda na niskim poziomie paliwa, nie mają żadnego wpływu. Działania te mają jednak swoje konsekwencje. Prowadzenie samochodu zawsze na niskim poziomie paliwa jest złe, może powodować wiele problemów, niektóre z nich są bardzo kosztowne. Jeśli więc jesteś jedną z tych osób, które czekają, aż skończy się paliwo przed zatankowaniem, praktyka ta może spowodować poważne uszkodzenie pojazdu. Oto trzy rzeczy, które możesz zrobić, jeśli zawsze jeździsz na niskim poziomie paliwa. jeden. Zużycie pompy paliwa. Paliwo w zbiorniku działa jak izolator i smar dla pompy paliwa, gdy przepływa wokół ciebie. Gdy w zbiorniku pojazdu nie ma wystarczającej ilości paliwa, pompa paliwa nie jest smarowana w takim samym stopniu, jak normalnie. A jeśli stale jeździsz na niskim poziomie paliwa, możesz przedwcześnie uszkodzić pompę paliwa, przeciążając ją i przegrzewając. dwa. Osady szlamu. Paliwo często zawiera wiele zanieczyszczeń, które mogą osadzać się na dnie zbiornika i z czasem zamieniać się w szlam. Jeśli zabraknie paliwa, istnieje duże prawdopodobieństwo, że pompa paliwa zassie ten osad do silnika. Spowoduje to zatkanie wtryskiwaczy i filtra paliwa, obniżenie zużycia paliwa i słabą pracę silnika. trzy. W każdej chwili może dojść do zgaśnięcia silnika. Twój pojazd nigdzie nie pojedzie, jeśli zabraknie mu paliwa. Konsekwencją braku paliwa jest nagła utrata mocy silnika. Wyobraź sobie, że dzieje się to na ruchliwej drodze lub autostradzie. Tak, byłoby to bardzo niebezpieczne, ponieważ silnik wyłączyłby się, a ty straciłbyś wspomaganie kierownicy i hamulców, co bardzo utrudniłoby kontrolowanie pojazdu. Możesz być zainteresowany.